Jowka wszystkim, z tej strony Ewelix YT, a dzisiaj będziemy przechodzili parkury na BSP. Sorry, że mi tak zacina. No ale zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby was żaden film nie ominął oraz łapkę w górę. Będę naprawdę zadowolona, jeśli to zrobicie. A teraz intro!
Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long.
Dobra, więc jesteśmy już na parkurze. Sprawdzamy, czy tu nie ma oczywiście kluczy, bo mogą być klucze. Chyba raczej kluczy nie ma. A jeśli są, to jestem ślepa. Wow, strasznie zaryzykowałam schodząc tutaj. Ja nie będę tutaj schodzić. Wybrałam sobie taki parkurek. Bardzo ładny, pastelowy, bardzo mi się podoba. Więc no, lecimy. I w ogóle ja nie wiem, co ja mam mówić, gdy przechodzę parkury. Teraz mam takie lodziki. Przechodzimy sobie teraz w takich lodzikach z ogniami. Gdzie mam tutaj przejść? No chyba sobie jaja robicie. Ja mam wejść na tą ścianę? Bo ja teraz już... Nie. Nie, nie wiem. No nie wiem! Słuchajcie, nie wiem. Dobra, poczekajcie. Spróbuję jeszcze raz. W ogóle... Jezus. A! Czekajcie. Spróbuję jeszcze raz. Nie wiem, gdzie mam tam skoczyć w ogóle. Dobra, znowu po lodzikach. Znowu po lodzikach. No i teraz, gościu, gdzie ja mam tu... No wiem, że tam, ale tam się da... Dobra, da się doskoczyć. Ja się z wami widzę, jak tam doskoczę. Ludzie, ja już przeszłam te lizaki, ponieważ to było bardzo stresujące, ale no, tyle razy próbowałam tam skoczyć i się w końcu udało. I przeszłam sobie to, tu mam takie schodki. To jest akurat proste. O, portalik. O nie. Ale to mi się wydaje, że jest w miarę proste. Jeśli będę to robić powoli, to uda mi się to przejść. Tu jest coraz węziej. Jezus, no czy was porąbało?
Jezus. Serio was porąbało? Okej. Okej. To jest jakieś znajdź klucza, czy co? To jest jakieś znajdź klucza? Że tu jest takie coś, czy tak. To jest znajdź klucz. Chyba. Słuchajcie, chyba, że na początku był klucz. Ale nie wydaje mi się, bo nie bez powodu chyba dałby tutaj te wszystkie figurki. Więc ja szukam kluczyka. Może tu się wchodzi? Nie! Jezus, mam teraz tylko dwa. A! Dobra, słuchajcie. Ja się poddaję. Widzimy się na kolejnym parkurze. Dobra, więc jesteśmy na kolejnym parkurze. Ja od razu sprawdzam, czy nie ma kluczy. Jest tu oczywiście kluczyk, będzie pewnie. Aha, tu jest, dobra. Wow, no to coś czuję, że będzie bardzo długi parkur. Bo jeśli jest tyle kluczy, chyba że na końcu po prostu będzie tyle bram i będą wszystkie te tym z startem, w sensie z końcem, no. Dobra, muszę trochę głośniej mówić, bo coś czuję, że mówię trochę za cicho. Dobra, tu przechodzimy, taram, pam, pam. Ładny, ładny, ładny parkour, taki truskaweczki, taki różowy. Czekajcie, bo tu jest coś, więc ja wolę sobie tędy pójść. Jeśli potem nie wrócę, będzie śmiesznie. Dobra, bo teraz to jest długie. Co to jest? O Jezus, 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 co to jest? Aha. Dobra, nieważne. Więc chodzimy po takich platformach. Hop, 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 hop. Dobra, no ja nie wiem, co mam mówić. Takie są teraz śliweczki.
O, daleki skok był, ale się udało nam. Teraz są takie... To jest ananas. To jest ananas. To na stówę jest ananas. Jezus, ale to jest teraz nudne się zrobiło. Hop. Teraz mamy czereśnie, wiśnie, nie wiem. Ja nie odróżniam czereśni od wiśni. Więc teraz mamy awokado. O, będzie ten kryształ, więc dobrze. Arbuziki. Hop. Coraz dalsze skoki. Teraz mamy banany. Teraz mamy banany. To teraz lody, teraz lody. Teraz pizzę. <laughs> Pizzę, mamy pizzę. O, zjadłem pizzę. Kolejna pizza, wow. O, można tu przeskoczyć. No ale jest lawa, to tak ciężko by było. Jakbym się postarała, to by było... To bym se skróciła, ale wolę nie, wolę nie. O nie, nie lubię takich drabin, nie ufa się im. Co jest, dokąd ja mam dotrzeć? Ja... Boże. O Jezus, o Jezus, aj! Dobra. Kolejny parkour. Jestem na trzecim parkurze. I tam w ogóle chyba będzie klucz. Piszcie, ile chcecie parkurów na odcinku, bo nie wiem, ile mam nagrywać parkurów na odcinku. Ale chyba dzisiaj sobie to będzie ostatni już parkur. Bo, o Jezus, labirynty najgorzej. Jak ja mam teraz to przejść? Ludzie. Jak ja mam to przejść, ten labirynt? Jest! Mam nadzieję, że to tylko ten klucz. Że tu nie ma więcej kluczy. Ale chociaż sobie przejrzę, czy nie ma więcej kluczy. Jezus, a teraz stąd nie wyjdę. Jest, dobra, wyszłam. Jeszcze ten drugi korytarz, a tu nic nie ma. A więc myślę, że to ten jeden klucz. Jezus, teraz stąd nie wyjdę. Dobra. O nie! O Jezus, ludzie. Jakie to było trudne po ten klucz.
Dobra. Hop, sa, hop, hop. O, uleczarka. To się uleczę, bo nie chcę zginąć. Lecimy dalej po takich platformach. Tak, mam nadzieję. Dobrze, dobrze, dobrze. O Jezus Maria. Hop. Będziemy sobie skakać tu, na te. Klucz. Tylko szkoda, że klucz był na czym? Na tej smole ognistej. No tej parzącej. Ała. Kurde. Ale ona mało zabiera życia. Więcej zajmuje ten życia zabiera to, co mam teraz pod sobą. Czyli nie wiem, jak to się nazywa. Jezus, oczy mi odbolą od tego parkura. Teraz takie coś. Mam nadzieję, że chociaż jeden dzisiaj parkour przejdę. Mam nadzieję. O nie. Dobra, ale tu jest. O nie! Czyli był tam klucz. No, a nie. O nie! Nie był tam klucz jednak, nie był tam klucz. Nie był tam klucz, tu, bo tu będzie klucz. Dobrze zgaduję? Yeah. Słuchajcie, już mnie nie obchodzi, ile mi to zabierać życia, bo... O Jezus! Super. No ale tak będzie prościej, bo... O Jezus, jeszcze mi zabrało życia to. Ja sobie od razu przeskoczę na to. Widzicie? Cwana, cwana. Teraz mnie ominęło i teraz na to. Jezus, jak się przestraszyłam. O nie. O, to ja tego nie przetrwam. Mam tylko 3 HP. O kurde. Przetrwam, przetrwałam. Jezus, ja to przetrwałam. Mam tylko 2 HP. Jezus, nie zwal tego, Ewelina, proszę. O nie. Kurde. Nie będę już się uleczać. Jak zginę, to kończymy odcinek. Bo za daleko był ten kryształ. Okej, kończymy odcinek, więc bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!